Hej! To jest kanał Każdy może być recenzentem. Ja nazywam się Franek. A dzisiaj chciałbym opowiedzieć o albumie Kota Kulera i Kuzyna pod tytułem Zbieraj artefakty, ignorując kamery przemysłowe. O Kulerze dowiedziałem się przy okazji wydanego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w duecie z Urbem mixtape'u D J-u i raperze Kochajcie się. Tamtego projektu przesłuchałem raz i mogę powiedzieć, że dosyć szybko o nim zapomniałem. Dlatego podchodząc do odsłuchu Zbieraj artefakty, ignorując kamery przemysłowe, spodziewałem się, że wywoła on we mnie podobne emocje, czyli okej, ale wracać nie będę. Jakież więc było moje zdziwienie, kiedy usłyszałem Margines, a potem Krew i tak do końca, i chciałem jeszcze raz. Zakochałem się od jednego z pierwszych odsłuchów całości i tak już zostało do dziś. Album to siedem utworów i trzy skity, więc trwa dosyć krótko, ale te niecałe dwadzieścia jeden minut muzyki wystarczy Kulerowi i Kuzynowi, żeby pokazać się od swojej najlepszej strony. Najpierw o raperze, o tekstach. Teksty utworów nie są jakoś bardzo tematyczne, to znaczy nie jest tak, że każdy utwór ma zupełnie osobny temat, którego Kuler się trzyma. Całą warstwę tekstową albumu można spiąć jednym słowem, którego zwykle bardzo nie lubię używać, ale tutaj pasuje jak ulał. Tym słowem byłoby życiowa, bo o tym ten album z mojej perspektywy jest, o, można powiedzieć, codzienności, o zwykłej codzienności, ale nie o niczym. Yy, ponieważ mimo, że cały album oscyluje wokół jednej tematyki, to nie ma tu zapychaczy czy zwrotek bez sensu. Kuler ma dość specyficzną barwę głosu, przez którą śmiem twierdzić, że na D J-u i raperze nie przypadł mi do gustu, ponieważ połączenie tej barwy głosu, yy, z pewnym nieopanowaniem jego emisji, tak można powiedzieć, yy, sprawiały, że ciężko mi się go słuchało. Tutaj Kuler jest spokojniejszy, bardziej zdolny do refleksji, refleksji na naprawdę dobrym poziomie, nie niesmacznym, charakterystycznym dla dużej części, e, naszej sceny, sposobie przekazywania emocji, ale wskazującym na pewną inteligencję emocjonalną twórcy. Takie utwory jak wspomniany Margines czy Pakuj Mandżur wielokrotnie towarzyszyły mi na słuchawkach podczas spacerów. Pasują one do momentów, kiedy jest się samemu, bo i tutaj wyłania się największy w moich oczach plus całego albumu. To, że byłem w stanie posłuchać go tyle razy, wynika z faktu, że pomimo dużej różnicy wieku między mną a Kulerem, czuję, że niektóre teksty są po części, nawet malutkiej, o mnie. Są o upływie czasu czy innych sprawach, po któ-, o których czasami zdarza nam się myśleć. I właśnie ten aspekt, liryka, odpowiada za moją ogromną sympatię do Kulera na tym projekcie. Mógłbym zacytować tutaj moje ulubione wersy czy zwrotki, ale uważam, że ten projekt najlepiej smakuje w całości, więc w tym miejscu po prostu serdecznie zaproszę do odsłuchu.
Teksty nie są jednak jedyną rzeczą powodującą moją ogromną sympatię do projektu. Tak samo ważne w tym przypadku jak słowa rapera są instrumentale, na których te słowa mogły być wypowiedziane. I tutaj płynnie przechodzimy do drugiego aktora spektaklu pod tytułem Zbieraj artefakty ignorując kamery przemysłowe, czyli producenta Kuzyna, który w ciągu ostatnich dwóch lat współpracował chyba z większością około boombapowych raperów z podziemia. W gronie najlepszych wyprodukowanych przez niego albumów rzadko wymienia się współpracę z Kulerem, a w moich oczach to wciąż tutaj zostawił swoje najlepsze bity w swojej dyskografii. One brzmią po prostu bardzo, bardzo dobrze. Nie wiem, czy przyjemne to dobre słowo do ich określenia, ale w zamian mógłbym je określić mianem słonecznych, kulturalnie nie, nie narzucających się, ale z drugiej strony idealnie współgrających z raperem. Melodia w ciągle wspomnianym przeze mnie marginesie. To jak ten album jest spójny muzycznie, e, za co odpowiada chociażby taka mała rzecz, e, jak wplatanie swojego producent taga w różne miejsca, nie tylko na początku, ale też na przykład podczas zwrotek. To tylko jedne z wielu ogromnych pozytywów warstwy instrumentalnej albumu. Podsumowując, dobry raper z dobrymi tekstami jest. Świetny producent jest. Symbioza muzyczna występuje, bo Kuler wydaje się idealnie odnajdywać na bitach od Kuzyna. Hip-hop również obecny. Zachęcam więc bardzo gorąco do sprawdzenia tego wydawnictwa, bo to kawałek, ze względu na długość, nie kawał, naprawdę dobrego rapu. I to by było na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.